Dzień dwudziesty piąty. Wyrzekam się na zawsze grzechu, szatana i wszystkich jego dzieł. Przed rozpoczęciem rozważania wycisz swój umysł i swoje serce. Duchowe wyciszenie jest naszą otwartością na łaskę. Modlitwę do Ducha Świętego postaraj się odmówić spokojnie i powoli, wczuwając się sercem w każde ze zdań. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Akt zawierzenia rekolekcji świętemu Józefowi. Święty Józefie, któremu dobry Bóg zawierzył opiekę nad Jezusem i Maryją, zawierzam dziś Tobie te rekolekcje i proszę Cię, w imię Twojej miłości do Jezusa i Maryi, opiekuj się mną i wszystkimi, którzy te rekolekcje przeżywają. Strzeż nas na drodze do niepokalanego serca Maryi. Wyproś nam u dobrego Boga łaskę świadomego i głębokiego poświęcenia się sercu Twojej umiłowanej oblubienicy, Maryi, abyśmy oddając się jej całkowicie, znaleźli się w bezpiecznym schronieniu jej niepokalanego serca, które jest dla nas wielkim darem Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, pomagajcie nam, ratujcie nas. Amen.
Rozważanie dnia. Wyrzekam się na zawsze grzechu, szatana i wszystkich jego dzieł. Chrzest ukazał nam naszą prawdziwą tożsamość. Jestem dzieckiem Boga, Jego synem, Jego córką. Dziecko stworzone, zrodzone z miłości i dla miłości. Jestem uczestnikiem Bożej natury i dziedzicem Bożego Królestwa. W chrzcie zostaliśmy poświęceni, czyli konsekrowani Bogu. Jesteśmy Jego własnością. Należymy do Niego. Tylko Bóg ma pełne i jedyne prawo do naszego serca. To On powiedział do nas w dniu naszego chrztu: jesteś mój, jesteś po prostu mój. Jesteś moja, jesteś po prostu moja. Dlatego wyrzekam się na zawsze grzechu szatana i wszystkich jego dzieł. Wyrzekam się wszystkiego, co odcina mnie od Boga, który jest moim najlepszym Ojcem. Noszę w sercu wielką godność dziecka Bożego i chcę odrzucić wszystko, co mogłoby ją zniszczyć. Wyrzeczenie się grzechu i szatana to nie jest jednorazowy akt, lecz nieustanny proces. Jest to moje zobowiązanie do wypracowania w sobie owego wewnętrznego nawrócenia, o którym tak często mówi Ewangelia. Nie chodzi tutaj tylko o wyrzeczenie się poszczególnych grzechów, ale o wyrzeczenie się tego, co jest ich korzeniem – pychy, miłości własnej i samodzielności. Akt wyrzeczenia się grzechu i szatana to tylko pierwszy krok. Człowiek sam z siebie nie jest zdolny uwolnić się od zła. Tylko Bóg może to uczynić. Dlatego najdoskonalszym i najpełniejszym wyrzeczeniem się grzechu szatana i wszystkich jego dzieł jest życie duchem dziecięctwa. Przez dziecięctwo duchowe sam Bóg działa w duszy i uwalnia ją od zła. Przez dziecięctwo duchowe Duch Święty rozlewa w sercu miłość Bożą. Przez dziecięctwo duchowe zdaję się całkowicie na Jezusa i pozwalam Mu działać. Lektura duchowa.
Z nauczania księdza prymasa Stefana Wyszyńskiego. Ksiądz Journet w swoim wielkim dziele L'Église du Verbe incarné, gdy rozważa ustrój świata, rozróżnia trojakie królestwo. Regnum Dei, regnum hominis, regnum satane. Królestwo Boga, królestwo człowieka, naturalne, i królestwo szatana. Autor prowadzi tam rozległą i wnikliwą analizę tych trzech królestw. Trudno wszystkie jego myśli tutaj rozwijać, ale czyż te krótkie słowa na imię Jezus wszelkie kolano ma się zginać, istot niebieskich, ziemskich i podziemnych, nie wyrażają tych trzech wspomnianych królestw?
Jest w nich odbicie regnum Dei, civitas Dei, regnum hominis, civitas hominis, czyli regnum naturale całego porządku natury, który jest w człowieku, w osobie ludzkiej, w całym przyrodzonym ustroju świata, w ładzie duchowym, umysłowym, w przyrodzie żywej i martwej. Wszystko, co na tej ziemi zaczęło żyć w porządku natury, należy do człowieka. Jest to centrum, nie prymat, ale centrum logiczne. Jest to nawet coś więcej, zwłaszcza od czasu, gdy samo Słowo przedwieczne zstąpiło z regnum Dei, biorąc ciało, włączyło się w porządek natury. Dwa królestwa zostały sobie zaślubione i zmobilizowane do walki z trzecim królestwem, z regnum Satane, z tym wszystkim, co wyrosło z buntu, z nienawiści, co jest odwróceniem się plecami do Boga, z pychą i nienawiścią. Jakże wspaniałe jest to regnum naturae, gdy natura i łaska są pochodzenia Bożego, gdy w nas wszystko jest Boże, karmione Eucharystią, zwrócone ku Bogu. Jak piękne jest to królestwo natury, tak proste, gdy w nim się odbija piękno Boga i piękno natury. Oto jest centrum doskonałości. Bóg sam chciał powiązać to, co jest z natury, z tym, co jest z łaski. Bóg sam chciał udoskonalić to, co wyszło z Jego nadprzyrodzonej mądrości, miłości i świętości. Każdy z nas, ludzi słabych, marnych, lecz odkupionych, stulti in Christo, ale prudentes in Christo, jest niezwykłą istotą, w której Chrystus promieniuje swą łaską. Bóg promieniuje potęgą jedności, całym ładem nadprzyrodzonym i całym ładem przyrodzonym, który stale jest podnoszony. Jak bardzo musimy czuwać nad tym, abyśmy stale się kierowali i przechylali ku temu regnum Dei, abyśmy z raju naturalnego mieli skierowane oczy ku Królestwu Boga, aby w nas następowało zaślubienie civitas Dei z civitas hominis. Cały nasz osobisty wysiłek ma iść w tym kierunku, aby te zaślubiny umacniały się na ziemi, aby zwyciężało Królestwo Boże. Zwycięstwo Boga zależy od tego, w jakiej mierze Królestwo Ziemskie przechyli się ku Królestwu Bożemu.
Z życia i rozważań siostry Elżbiety Róży Czackiej. Zdaniem matki Elżbiety zdecydowanie trzeba odrzucić wszystko, co jest grzechem. Pan Bóg stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo i przeznaczył go do życia wiecznego. Grzech pierworodny wytrącił człowieka z tego stanu i szatan do końca będzie walczył, by człowiekowi to życie wieczne odebrać. W ciągu całego swego życia, przyjmując wolę Bożą w wydarzeniach, umartwienia czy różne przykrości, przez świadome czyny, dobre lub złe, wybieramy Boga lub grzech. Człowiek umocniony w Bogu niszczy w zarodku zło, które widzi w sobie, bo tylko wtedy jest grzech, gdy się człowiek zgodzi pójść za złą myślą, namiętnością czy instynktem. Liczyła się także z rzeczywistością istnienia złego ducha i doświadczała jego działań, potykała się z nim nieraz. Miałam jakąś rzecz trudną do zrobienia i nagle poczułam znowu tę siłę ohydną i ciągnącą moją wolę do siebie i obiecującą mi, że mi pomoże w dokonaniu tego, jeżeli jej się oddam. Naturalnie, że całą siłą odwróciłam się i odwracam, oddając się Panu Jezusowi i zapewniając, że wolę wszystkie nieudane niż wygraną z pomocą złego ducha. Potem msza święta o ujarzmienie szatana oraz akt oddania się Matce Bożej.
Wezwanie dnia. Tym, co w sposób szczególny uwalnia nasze serce, jest wdzięczność i przebaczenie. Dlatego dziś odmówmy prostą modlitwę wdzięczności i przebaczenia. Być może będzie potrzeba, abyśmy odmówili ją kilka razy, by jej słowa prawdziwie przeniknęły nasze serce. Modlitwa wdzięczności i przebaczenia. Ojcze nasz, dziękujemy Ci z całego serca za wszystko, coś nam dał w ciągu całego życia wraz z istnieniem. Dziękujemy Ci też za nieustające Twoje przebaczanie nam naszych win i uchybień.
O to samo prosimy dla tych wszystkich naszych bliźnich, a Twoich ukochanych dzieci, którzy kiedykolwiek nas skrzywdzili lub krzywdzą. Dziękujemy Ci za Twoją miłość do nich i błagamy, aby Twoje przebaczenie objęło nas i ich wspólnie. Pragniemy bowiem jako Twoje dzieci postępować tak, jak Ty postępujesz względem nas. Pozwól, Ojcze, aby nigdy nie powracał do nas żal lub rozgoryczenie z powodu uczynków innych ludzi, tak samo słabych i chwiejnych jak my. Jeszcze raz dzięki Ci składamy za Twoją bezwarunkową miłość do każdego człowieka. Pozwól nam, Ojcze, naśladować ją w ciągu całego życia. Dopisz dziś na swojej kartce słowa: wyrzekam się na zawsze grzechu szatana i wszystkich jego dzieł. Światło słowa. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. Każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. A niewolnik nie przebywa w domu na zawsze, lecz syn przebywa na zawsze. Jeżeli więc syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Z Ewangelii Świętego Jana. Rzekł do niej Jezus: i ja ciebie nie potępiam. Idź, a od tej chwili już nie grzesz. Z Ewangelii Świętego Jana. Mały wieczernik modlitwy. Modlitwa jest łącznością z Bogiem. Grzech jest brakiem modlitwy. Znajdź dziś od pięciu do piętnastu minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy. Możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyni tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Świadectwo. Wtedy coś we mnie pękło. Po trzydziestu sześciu latach bycia letnim katolikiem trafiłem na filmik księdza egzorcysty, który opowiada, że szatan najbardziej boi się Maryi. Wtedy coś we mnie pękło. Zrozumiałem, jak bardzo jestem uwikłany w różnego rodzaju uzależnienia i ciężkiego kalibru grzechy. Poza tym dotarło do mnie, że tak naprawdę nie znam Maryi. Ze łzami w oczach modląc się powiedziałem: przepraszam, ale Maryjo, ja cię nie znam. Zupełnie jakbym poprzez proste słowa wyciągnął ku niej dłoń, a ona odpowiedziała na ten gest. Od tego momentu zaczęło się moje nawrócenie, o które walczę każdego dnia. Odbyłem spowiedź z całego życia, oddałem się w opiekę Maryi, a ona uczy mnie wszystkiego krok po kroku, pociesza i prowadzi. Maryja nauczyła mnie szacunku do mszy świętej, pragnienia Eucharystii i codziennej modlitwy różańcowej. Zrozumiałem, że jestem prochem mizernym i nic w życiu bez udziału Jezusa i Maryi nie jestem w stanie zrobić. Dosłownie nic. Wszystko zawierzyłem Maryi, która prowadzi mnie do poznania Jezusa Chrystusa. Świadectwo Michała.